Kasia i Marta mieszkają w Płocku. Nastolatki mają dość dziwne zainteresowania. Wolne chwile często spędzają na cmentarzu.
Zobacz, jaka ta młoda. W naszym wieku.
19 lat.
A ta zobacz, jeszcze młodsza. Mhm.
Zobacz, tam jest świeży grób, ktoś chyba umarł niedawno.
Aha.
Bądźmy silni i wierni naszemu Panu. On jest szatanem. Nasz Pan to szatan, a Bóg to pycha. Tylko nasz szatan jest dla nas najważniejszy. Tylko on dla nas jest istotą, dla której musimy żyć i walczyć. Wy jesteście sługami, a ja jego wysłannikiem, który przygotuje was na spotkanie z naszym Panem. Ave Satanas! Ave Satanas!
Daj spokój, dla mnie to nie jakiś popieprzeni są.
Nie, no ten jeden fajny był.
Który?
Ten, co nas widział.
O, daj spokój.
To dobra.
A dziewczynki tak samo na cmentarzu? Nie boją się?
Nie.
Nie boją się.
A cmentarze bywają niebezpieczne.
My się nie boimy.
No to pewnie, że się nie boicie.
Chodź, musimy już iść.
Może was odprowadzę do wyjścia.
No to chodźmy.
No to chodź.